Cześć, witajcie w nowym vlogu. Ja znowu w kuchni.
To nic nowego.
Ale ja to lubię w sumie. Powiem wam, że takie przepisy to już lubię w ogóle najbardziej, dlatego że to jest bardzo szybki przepis.
Niewymagający, nie?
Te kotlety wyglądają bajecznie i bosko. Są proste do zrobienia. Czekajcie, jak wy to oglądacie, to już chyba jest przepis na kotlety jajeczne. No, czyli jak sama nazwa wskazuje, z jajek. No, są po prostu rewelka, szybko i w przygotowaniu i ja już mówiłam, znaczy mnie się to kojarzy, wiecie, z taką stołówką szkolną. Kotlety jajeczne, takie, takie danie częste było, no, jak za moich czasów <laughs> szkolnych, czyli do...
Albo jajka wtedy były tanie.
Dawno, dawno temu, także yy, tak. Yy, no i dzisiaj taki przepis, no bo wiecie,
No wyglądają pięknie, powiem ci.
ładnie wyglądają. Oczywiście, jeżeli chodzi o dodatki te zielone, my tu mamy akurat natkę pietruszki i zieloną cebulkę. Ale można sobie dać na przykład zamiennie, jak zielony składnik, to posiekany koperek. Także
No my też mamy posiekany kop koperek, popatrz, to już przygotowany.
no jak to woli, jak to lubi. Są tacy, którzy nie lubią pietruszki, nie lubią cebulki.
A to może dać coś innego, nie?
Można dać jeszcze coś innego, wiecie. Po prostu bazą jest ta masa jajeczna, jajka ugotowane na twardo.
Ja myślę, że ktoś nawet napisze w komentarzu, że dodaje do takich kotletów ser żółty.
Yy. A wiesz, że o tym pomyślałam teraz, że yy, ser żółty też byłby tu dobry, tylko no...
Takie pieczarki można, no wszystko, właściwie, słuchajcie, co lodówka przyniesie.
No tu, no faktycznie. Tak, co w lodówie macie, możecie wymieszać w masę jajeczną, a przepis na tę masę i na te kotlety znajdziecie u nas na profilu i na shortach, i na, yy, na shortach.
A ja wam powiem tak, że to jest idealna baza do zero waste, bo tak jak teraz wyszło, możecie dołożyć do tego wszystko, co jest w lodówce i już się kończy. Plasterek szynki jakiś stary można dorzucić, kiełbasę można dorzucić, boczek, no co dusza za, za, zapragnie, ser żółty, co jeszcze?
Oczywiście. No różności, naprawdę. Można i z cukinią trochę zrobić.
Pieczarki, grzyby.
Tylko cukinia już jest taka, yy, tak, podejdzie wodą.
Nie, bo wodnita jest. <clears throat> Ale jak się dobrze wyciśnie.
Musiałaby być dobrze wyciśnięta, dobra.
Dobra, musimy kończyć, bo już się tutaj usmażyły.
Tak, na złoty kolor już są zrobione.
A to przekłada, bo ja tego nie nagrywam.
Przepiękne. Nie?
Nie.
Nie wiem, czy jeszcze ich nie podsmażyć.
Nie no, już są ładnie podsmażone.
Mmm, wyglądają fajnie.
Bardzo.
Mmm, aż szkoda jeść.
A jak pachnie, słuchajcie, no.
A kto oczywiście u nas będzie testował, moi drodzy?
Ale ja wam powiem, no ja jak zwykle. <clears throat> Ja wam powiem, że dużo osób na Instagramie właśnie pisało, że kotlety jajeczne, bo to, to myślę, że to dużo osób robi.
A wiesz, że my rzadko robiliśmy ostatnio?
Myśmy wiele rzeczy rzadko robili, bo człowiek tak wszedł w takie standardy i...
No. Ja wam powiem tak, że kotlety jajeczne myśmy, bo ho, ho, i jeszcze więcej.
Ja to kojarzę ostatni raz w rodzinnym domu jeszcze.
Także Także zobaczcie, my sami poprzez to nasze takie y, nagrywanie przepisów, sami wracamy do starych przepisów sprawdzonych i rzeczy, dań, które jedliśmy kiedyś tam dawniej, nie? A które no gdzieś tam też u nas się zapomniały. Także dobra.
Mm, dużo jest takich dań.
No to chyba już są gotowe. Teraz na...
Tu się ładnie odsączą.
Tak, na ręczniczek papierowy.
Ale co to takie białe jest, tak się zastanawiam.
Wiesz co, to jest y, ta bułka chyba.
Bułka tarta?
No. Widzisz, chyba tak.
Ale ładnie skwierszczą. Hmm.
Dobra. Ups.
Będą idealne. Muszę teraz przestudzić i testujemy.
I testujemy. Tak.
Także u nas, jak widzicie, znowu się gotuje, coś się robi. Chociaż trudno to gotowaniem nazwać. To jest takie bardziej...
Jak to? Przecież to jest gotowanie.
Ale wiesz, to nie jest takie wymagające, nie? To jest takie gotowanie na szybko, o.
No ale jest to jeden z prostszych przepisów, ale też to jest gotowanie, Marek.
Dobra, niech będzie gotowanie. Dobra, to my tu gotujemy i za chwilę się widzimy, jak już będzie po teście.
Wracamy po krótkiej przerwie. Kotlety usmażone, Marek się zajada.
I zjedzone.
E, testuje, już przetestował. E, było pięć kotletów z tej naszej masy. No i w sumie...
Zostało pięć i jedna piąta.
Dobra, to już zjadaj, także gotowe. Powiem wam, że, powtórzę może, że bardzo proste, szybkie danie obiadowe. Do tego możecie sobie coś tam dodać wedle, no nie wiem, cokolwiek, nie? Co wam tam pasuje i na zasadzie obiadu, dania obiadowego zjeść, nie? A ja wam jeszcze chciałam pokazać, bo muszę Michasi zanieść, co ja jej kupiłam. Zobaczcie. No, każdy wie, co to jest, nie? To są gazety. Gazety, które ona potrzebuje na technikę. Ale ja wam powiem, a propos gazet, nie? No to ja od kilku ładnych lat, matku, może kilkunastu, nie miałam takiej gazety w ręku. To znaczy na zasadzie świadomie jej nie kupiłam.
Internet.
Bo, no właśnie, jak kiedyś byłam nastolatką, to kupowałam Świat Młodych, taka była gazeta. Ja nie wiem, czy to był miesięcznik, czy dwutygodnik. Kupowałam sobie, zbierałam. Ja miałam po prostu sztopel, stos tego.
Matko, to kosztuje osiem złotych taka gazeta?
No. Na przykład.
osiem trzydzieści ta.
Tak.
Ta kosztuje...
Tutaj masz cenę, na dole gdzieś, czekaj. W stopce, no.
Nie, tu siedem złotych, to najtańsza.
No, a ta z naszego regionu...
trzy dziewięćdziesiąt. No to ja powiem, to ja się nie dziwię, że ludzie nie kupują gazet.
Mm.
Jak te same wiadomości i to y, chyba dużo szybciej przeczytałem w internecie, nie?
Mm.
I to jest właśnie to.
Wiecie, co ja wam powiem? E, tak, myśmy i moi rodzice kupowali, ja jeszcze jak w domu mieszkałam z rodzicami, to kupowaliśmy gazety, no bo tam był program telewizyjny, nie było internetu i tam był program telewizyjny i się czytało i wiecie, pierdoły, różności i przepisy i, i o z życia gwiazd i o ogólne wiadomości tam, co się wydarzyło na świecie.
Nie, bo wtedy nie było internetu, Marzena.
E, dalej, te gazety często też były później wykorzystywane, wiecie, jako część, no, opału, podpałka do pieca, bo no, w starym budownictwie mieszkaliśmy i tam ogrzewanie piecowe, więc...
Podpałka. A to ja ci powiem jeszcze coś innego. Ja pamiętam, jak byłem mały, jakieś takie sześć siedem lat, to mój dziadek wykorzystywał gazety, ale to były inne gazety, bo tym mi się do toalety. Bo wtedy był, no bo był kryzys z papierem toaletowym.
Coś ty podcierał?
No pewnie. Ciął w takie kawałki trz, i no tym by się nie wytarła, bo to są śliskie, a tamte był inny papier.
No ale to chyba
No ale tak było.
ten tusz brudził cztery litery.
A.
Nie no, ja się śmieję, ale słuchajcie, kiedyś po prostu no to różne rzeczy się robiło.
Nie no, bo był kryzys z papierem toaletowym.
E, także no...
Teraz to jest śmieszne, ale wiesz.
Gazety, gazety, nie? Powiedzcie, jak to jest. Ciekawa jestem, czy wy kupujecie gazety. Są ludzie, którzy gazety prenumerują, szczególnie jakieś takie tematyczne, związane, nie wiem, z modą, albo jakieś, no są tacy, którzy kupują gazety z, związane z polityką, zdrowiem. Teraz jest tego mnóstwo. Powiem wam, że byłam dzisiaj w Empiku, to tam jest mnóstwo kolorowych gazet. Bardzo. No po prostu to tak oczopląsu można dostać. Z tym, że na lekcję techniki Michasia potrzebowała taką gazetę, yy, nie z tych takich, no jak to powiedzieć teraz, yy, magazynów, tylko taką codzienną gazetę.
Dziennik.
Dziennik.
Brawo, ty.
Tak, yy, więc yy, no, kupiłam te trzy gazetki, no i powiem wam, że rzeczywiście, tak jak Marek wam powiedział, cena jest przerażająca.
Ale policz sobie, średnio choćby dziesięć złotych wydać na gazetę,
No.
to masz około dwieście złotych miesięcznie na gazety. A to samo w internecie za darmo sobie poczytasz.
Jak... No właśnie, jak taki dziennik kupujesz go codziennie, nie? No i wtedy po prostu nieźle.
Hmm. No, to ja się nie dziwię, że ludzie nie kupują.
No. A tu macie, wiecie, internet, w telefon sobie wejdziecie, przeczytacie wiadomości. Gdzie te gazety, nie? No ale tego jest, czyli ktoś to musi kupować, nie?
Ale ludzie mało kupują i tak, przecież gazety ogólnie mają problemy z tym, z reklam żyją głównie, a nie ze sprzedaży.
No na pewno. O, George przyszedł. George siedzi koło mojego kwiatuszka. A ja wam powiem, że ja mam zmartwienie z tym kwiatuszkiem. Moja monsterka, wczoraj ją podlewam.
A nie kupiłaś tego?
Nie. I tak patrzę w tę donicę i coś mi tam podskakuje, coś się rusza.
To nie był George.
To nie był George, to były takie małe, wiecie, takie, takie jakieś muszki, jakieś owadki. Coś zaatakowało moją monsterę i co by tu teraz zrobić?
A nie ma w tych palmach też tego?
Nie chyba. I teraz mam taką opcję. Albo coś kupię i włożę tam. Jakieś, ale bez sensu, no to musi być coś takiego, co zabija takie insekty. Znaczy, jak to się nazywa? To się mówi...
Są jakieś takie owadobójcze.
Tak, albo po prostu muszę zmienić ziemię.
Mm, na zasadzie tego, żeby ją...
To nic nie da, bo to jest na korzeniu wszędzie.
Aha, na korzeniu wszędzie.
To by najlepiej, gdyby ci ktoś napisał, wiesz, bo są jakieś metody takie domowe w stylu, że się zalewa jakąś wodą z czymś tam.
Uuu. Albo wodą z czymś, no, żeby znowu nie uszkodzić tego kwiatuszka, no bo ona jest taka ładna.
Bo takie byłyby najlepsze zrobione.
Pierwszy nasz kwiatek tutaj w tym mieszkaniu.
To sąsiada na dodatek.
I nie wiem, co się stało, bo faktycznie wcześniej tego nie zauważyłam.
Skąd nam się to zarabaliło, nie?
No ale no wiesz, to, to czasami woda, nie, ja... E, Dobra, ja wam pokażę, może uda mi się wam pokazać. Zobaczymy. O, widzicie, jest, jest tego mnóstwo, ale nie wiem, czy wy to zobaczycie.
To albo są te mszyce, albo jakoś zimioródki, nie?
To się tak, tak rusza. Nie, tego nie widać tutaj nawet w kamerze, chociaż jakbym tak dmuchnęła, to...
Do kamery może to być za małe, ci powiem.
Mm, ale ja to widzę, ja cię kręcę. Powiem wam, że tego jest dużo. Mm, aż mnie to tak przeraża.
Ja bym kupił jakiś płyn albo...
Obrzydza mnie.
Chociaż te płyny są raczej szkodliwe do, do roślin. Ale ja wiem, że wy macie różne patenty i wy napiszecie w komentarzu, czym podlać tego kwiatka, żeby te wszystkie białe rzeczy co do jednego.
No, jutro. Mm, no właśnie. Albo wymienić ziemię, ale tak jak Marek mówi, to może być już w korzeniach.
Nie, ziemia nie pomoże.
Albo po prostu muszę y, wlać jakiś preparat.
Byś to musiała płukać chyba.
No, no coś, coś się podziało.
Albo miksturę.
Także bardzo was proszę, napiszcie, czy macie jakieś sposoby na tego typu. Tylko nie wiem co właśnie, bo to jest takie małe, maciupieńkie, to jest takie, takie mili, mili, mikro nawet. I takie białe i tak się bardzo szybko rusza, nie?
Hm.
No, ale na pewno nie jest to nic dobrego. Co to za dziwactwa znowu, Marek? Coś mi tutaj przywlókł.
To nie ja, to sąsiad, wiecie? Coś tu ciemno, Marzenka wszystko już wyłączyła, no.
Sąsiad jak... Tak? Nie, proszę bardzo, doświetlony jesteś. Przygotujesz się do montażu, widzę.
Tak, do montażu i teraz słuchajcie, jest godzina osiemnasta trzydzieści i północ moja.
Myślisz, że aż tak długo?
Mm.
No, tutaj mamy sól. Ja już wam pokażę, co to jest.
A ja proponuję, żeby zobaczyli na kanale Michasi, wiesz?
No, ale wiecie co? Tam z tym był nie lada problem.
No właśnie, bo to nie działa.
I wyzwanie. Także jak chcecie zobaczyć, co to jest, jak to tak ostatecznie się montuje, co się z tym robi, jak to działa, no to musicie wpaść na kanał Michasi.
Ale tam też nie zobaczą za bardzo.
I może zobaczycie, a jak nie, to przynajmniej zobaczycie, jaka jest historia tego czegoś plastikowego. Ale jeszcze jedna paczuszka przyszła. Ja wam powiem, że to jest zakup. Ho, ho, ho.
Życia.
Ja się nie mogłam u Marka doprosić, żeby mi kupił tą rzecz. No w sumie mogłam sobie też to kupić, ale stwierdziłam tak, że Nie za bardzo się na tym znam, że nie kupię odpowiedniego modelu, że nie będzie mi to działało, że to nie będzie spełniało swojej funkcji, swojego zadania, że wydam niepotrzebnie pieniądze.
Oj tam.
No i wiecie, to tak zbywało. Jest to rzecz, która jest związana z samochodem. No i bardzo praktyczna, jeżeli chodzi o kierowcę. No bo to jest uchwyt do telefonu, nie? Na telefon może tak.
A to poczekaj, poczekaj, nie pokazuj jeszcze.
Hmm, hmm. Jakaś będzie niespodzianka. Yy, także...
Czy widzieliście kiedykolwiek w życiu na oczy taki uchwyt do telefonu? Marzena ma duży telefon, uwierzcie mi.
No ale ta mała paczuszka.
A, ale co się kryje w dużej paczce? To jest pytanie.
No to jest też długo wyczekiwany zakup.
Ja powiem tak, ci co nas obserwują na Instagramie dobrze wiedzą, co się kryje w tej paczce, a ci co na YouTubie mogą nie wiedzieć, bo Marzenka tego tematu na YouTubie nie poruszała jeszcze. Znaczy, poruszała go, ale...
Nie? Ach, wiecie, to jest temat, który też z nami, yy, no ciągnie się za nami, odkąd yy, przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania.
Rzeka.
Yy, I <laughs> jest to temat, w sumie ostatnio, yy, no jest to temat związany z prasowaniem. Aha, eureka, nie?
A to teraz już wszystko wiecie.
Już wszystko wiecie. Jeżeli chodzi o prasowanie, to ja nie miałam tu gdzie prasować. Wprawdzie przyznam się wam szczerze, że ja y, mało prasuję ostatnio. Y, nie, naprawdę, bo dużo więcej prasowałam, jak Marek miał fazę chodzenia w koszulach.
No teraz już pojechałaś.
Teraz przerzucił się na t-shirty i bluzy i tego prasowania mam o dużo mniej. Prasuję dla siebie jakieś bluzki koszulowe, dla Michasi jakieś rzeczy, po, po praniu na przykład, nie, po wysuszeniu.
Marzenko.
Wow! No. I to jest pierwsza sprawa. A drugie pytanie zasadnicze. Gdzie my będziemy ją trzymać?
E, mam już na nią pomysł, będziemy ją trzymać w garderobie, tylko trzeba wyeksmitować lampę z tej garderoby z szafy.
Aha, czyli będziemy ją tak wsuwać jakby... Yy, dobrze.
Tak, ale nie, tu jest uchwyt jeszcze, więc może być na uchwycie.
Pro, prostopadle do wieszaków, nie? Dobrze mówię.
Tak, ja, ja ją wkręcę normalnie do... Te...
Dobra, <laughs> mamy folia, wiesz?
Słuchajcie, to jest najnowszej technologii deska do prasowania. Sama pracuje.
Ale ciekawe... A, sama prasuje, tak. Gadał, gadał, obiecywał. Chociaż ja wam powiem, ja lubię prasować. No dobra, Marek, bardzo ładna.
Joseph, Joseph, Joseph.
Ja bym ją jeszcze sobie rozłożyła, wiesz?
Dobrze, za chwilę ją rozłożymy, spokojnie.
Za chwilę rozłożymy, ja tylko wrócę do wątku prasowania. Ciekawe, czy są tu osoby, które lubią prasować, czy są osoby, które nie cierpią prasować? Bo to takie skrajności, o to was zapytam. Bo ja na przykład lubię prasować. Powiem wam, że ja się przy tym relaksuję, zawsze włączam sobie jakąś T V, wiecie, moją ulubioną rzecz.
A, to jest ten uchwyt. Kiedy mi go zamontujesz?
W każdej chwili.
Jasne, uwaga, uwaga.
A tu jest sól.
Dobra, tylko żeby z tym uchwytem nie było teraz tak, że czekałam na niego kilka lat, a teraz będę czekała na montaż.
Aj, Marzenko, Marzenko.
Sama sobie zamontuję. Dobra.
Ale tam nie ma co montować.
No wiecie, tu chodzi o takie faktycznie no, praktyczne i bezpieczne zachowanie, jeżeli chodzi o kierowcę, tak? Gdzieś mi dzwoni telefon, czy chcę włączyć sobie nawigację, bo ta w samochodzie to jest po prostu tak felerna i prowadzi nas na manowce.
Ale wiecie co ja wam powiem? Marzenka trochę ściemnia.
Także
Bo jak jej dzwoni telefon, to Marzenka może po prostu odebrać go w zegarku.
ja nie lubię gadać do zegarka.
Mm, ale to jest bezpieczniejsze. Bo nie patrzysz się na ten zegarek, po prostu gadasz, tak jakbyś gadała z pasażerem.
No na pewno tak.
A już telefon, według mnie, gdzie on by nie był, to zawsze tam, wiecie, kątem oka.
Mm, dobra. Także prasowanie załatwione. E, co tam jeszcze? Uchwyt do telefonu załatwiony. Także powiem wam, no, bardzo dwie praktyczne rzeczy długo przeze mnie wyczekiwane i takie, z których się cieszę. I nie jest to, wiecie, żaden taki, jakaś biżuteria, jakieś ciuchy, właśnie takie rzeczy inne, bardziej gadżety, z których ja się cieszę. No, deska do prasowania gadżetem nie jest, nie? Ale powiem wam jeszcze o tym prasowaniu, jak sobie radziłam. Albo prasowałam na tym blacie kamiennym,
Ale wiesz, że nie jesteś wyjątkiem?
nie?
Nie.
Albo prasowałam, powiem wam, na ręczniku, e, kładłam sobie ręcznik na mm, łóżko w sypialni i tam. Ale tam kiedyś prasowałam jakąś to rzecz, nie na ręczniku, na samym początku. I to była czarna lniana yy, bluzka.
Mm, dzisiaj jest pamiątka.
I wiecie, nie wiem, no po prostu zafarbowała mi białą, ładną pościel. I do dzisiaj jest pamiątka, do dzisiaj jest plama. Nie ma. Yy, także wtedy od tego momentu już prasowałam, jak na łóżku prasowałam, to tylko z ręcznikiem. Także takie patenty Marzeny, sprawdzone. Yy, no ale wiecie, w życiu sobie trzeba radzić. Marek, widzę, już zmontował. Wszystko gotowe?
Mm.
Dobra, no to ja, ja. Jo, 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 ja.
No jojo.
<laughs> Zobaczę, jak wygląda ta deska. No, powiem ci.
Nie no, spoko.
Tylko szkoda, że teraz mam mało koszul do prasowania, bo ty nie chodzisz w koszulach.
No to możesz prasować ręczniki może, no.
Dobra, już nie będę wymyślać sobie.
Marzenka dziś wesoła. Przyszła, karty dostała, poczta przyszła.
Jasne, wesoła. Nie no, odebrałam pocztę. Chciałam wam w ogóle podziękować, że za kartki. Byłam w skrytce pocztowej. Jeszcze takie kartki z życzeniami świątecznymi. To jest Ania z rodzicami.
Ale w sumie na czasie, bo to tydzień zaledwie minął niecały.
Czekajcie, zaraz przeczytam tylko tak, nie, ale piękne są te kartki życzenia. Marzence, Markowi, Michasi, moc pozdrowień, fanka Magdalena z Rzeszowa. Super.
Cała Polska.
Tutaj Iza z Kielc. No bardzo dziękujemy. A to jest Marzena. Nie zgadniecie skąd.
No po nazwie, znaczy po, po, po napisie.
Nie, normalnie wam pokażę. Proszę, proszę, San Francisco. Jej. Po prostu nie spodziewałabym się, że no tyle tysięcy kilometrów, nie? Bo to są tysiące kilometrów.
No, to już jest. Ale dla internetu nie ma granic.
No dla internetu, ale to nie przyszło internetem. To leciało, to płynęło, ja nie wiem, co to robiło.
Ja wiem, ale wiesz, no ale ktoś się tamten ogląda za pośrednictwem, nie?
Także bardzo dziękujemy, że no z odległych stron <laughs> świata ludzie nas oglądają i przysyłają. I dziękujemy, że pamiętacie o nas i, i tu w Polsce, i, i w ogóle gdziekolwiek indziej. A ja Marek, Marek właściwie tak powiedział, że jestem wesoła, no znaczy, no wiecie, no co mam zrobić? Dostałam dzisiaj mandat, mandat za prędkość. Yy, ostatni mandat, który dostałam, to z pięć lat temu, sześć.
Więcej, więcej masz, no.
Także...
Auto było nowe, tamto. To jest osiem lat temu to było.
No, także dzisiaj, ale powiem wam, że zgubiła mnie taka rutyna, yy, może jazda na pamięć, tak? Przekonana, że tą drogą, którą jadę, siedemdziesiątka to jest spoko.
Nie, zgubiło cię to, że mnie nie słuchasz.
Yy, a jechałam siedemdziesiąt trzy. Yy, no i zatrzymuje mnie pan policjant, że no, no gdzie się pani tak spieszy i tak dalej, co takiego, no ja mówię, no i, e, e, e. No bo to jest ograniczenie do sześćdziesięciu. Nie no, jechałam akurat po salami do Selgrosa, nie?
<laughs> Gdzie się pani tak spieszy?
<laughs> Nie, po salami, no po prostu. No i wiecie, jeżeli chodzi o moje wykroczenie, wykroczenie, to trzy punkty karne i dwieście złotych, nie? Nasz, na szczęście, już to chciałam mieć za sobą, jak mogę opłacić ten mandat? Może pani na miejscu, mamy terminal, dobra, płacę od razu i mam to z głowy.
A, a ile dostałeś punktów w programie lojalnościowym?
Minus tysiąc. Nie, kochani, proszę je, jeździć ostrożnie, u, obserwować znaki, nie jeździć na pamięć, bo to też się zmienia.
Nie no, trzy.
Yy, no i naprawdę mieć wyczulenie, a przede wszystkim noga z gazu. O.
Nie, przede wszystkim, słuchajcie, to ja wam e, polecam, żeby był obok siedział pasażer, który będzie ciągle spowalniał.
Słuchać Marka!
Taki Marek na przykład.
No dobra, są tego plusy i minusy.
Jak Marek jedzie, to no ciągle i no jed, jest jedna śpiewka. Zwolnij. A gdzie się tak spieszymy? Marzenko, zwolnij. No.
Słuchajcie, kochani, i jeszcze a propos, ja wam muszę pokazać, dostałam botwinkę od babci Basi dzisiaj. Taka piękna, różowiutka, pyszna. Ja kiedyś na przepisie zrobię taką botwinę, tylko wiecie, muszę od niej wziąć przepis, recepturę, bo robi najlepszą botwinkę. Świetny ma kolor, pysznie smakuje na ciepło jako chłodnik. No nie, no ja wam pokażę ten słoik. No i zobaczcie, jak ona wygląda.
Jest odkręcona, bo jest jeszcze ciepła, musi wystygnąć, bo dzisiaj nie zjemy, bo...
No kolor piękny, nawet kamera tego pam...
Tak?
O, teraz no.
Bo dzisiaj mamy rybkę, także ją sobie przestudzę.
I słuchajcie, to nie jest na żadnym mięsie.
Nie, to jest...
A to nie zdradzimy na czym. Jest przepis bez mięsa, słuchajcie, zero mięsa.
Na, no właśnie, bez, to nie jest żaden wywar mięsny, żaden rosół, nic takiego, także...
A smak?
Powiem wam, i jeszcze to dostałam od babci Basi, bo po, pożaliłam się na moją monsterkę, że coś tam...
Ale chwila, co to jest?
No to są jakieś takie styki pałeczki.
Dobra, ale one mogą być, wiesz, witaminowe.
Ale jeszcze babcia Basia wykonała jeden telefon do znawcy. Yy, tak, za eksperta ogrodniczego i yy, ostatecznie stanęło na tym, że najlepiej chyba byłoby wymienić ziemię, wypłukać te korzenie
Eksperta. Tego nie zrobisz.
i wsadzić kwiatuszek i wtedy to.
To nie jest takie proste wypłukać korzenie.
No, także widzicie.
Może uszkodzić roślinę.
Powiem wam, że emocje, emocje sięgnęły zenitu.
No ale są takie pałeczki, bo ja myślę, że to już kupiłaś to.
Zobaczę. Nie, to mam właśnie od babci Basi.
A to są chyba jakieś ten, takie wiesz, no to nie odżywcze, to muszą być takie, wiesz, co...
No odżywcze takie.
Myślałem, że to jutro trzeba do sklepu podjechać.
Mhm. No to podjadę jutro do jakiegoś tam sklepu, kupię może ziemię przy okazji, gdzieś tu podosypuję też kwiatom i tyle. Dobra, uff. Teraz biorę się za obiad. Dobra, no. Yy, odhaczam już na to. A wiesz, że punkty się... Yy, punkty po dwóch latach się yy, ten...
Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Chcą, żeby po roku.
A właśnie chcą, yy, wiecie, zrobić tak, że punkty będą się anulowały po roku. To znaczy ja uważam, nie do końca to jest dobre, to ze względu na tych kierowców zawodowych, aczkolwiek uważam, że jeżeli ktoś jeździ zawodowo, czy prywatnie, czy tak, czy siak, powinien stosować się do przepisów, nie?
No jest taki projekt. A ja myślę, że to jest inny powód.
Ruchu drogowego. No powód jest przedwyborczy, ale to...
Słuchajcie, wybory idą, więc zróbmy, że na miesiąc, a po wyborach wrócimy do starego.
Dobra, kochani, my...
Ale czy wy widzicie, jaki Marzenka ma humor przez to, że dostała mandat? Zasady ludzie są załamani, a Marzena się ciągle śmieje.
Nie, nie. Nie, to jest, do... to jak to mówią, dobra mina do złej gry, no.
Ale naprawdę, masz, ja, ja to czuję, że masz zły humor.
Bo ja...
Nie jesteś zmierzła, bardzo wesoła, no.
Tak?
Także byś musiała dziennie dostać mandat.
Bo ej, weź to, wypluj to słowo, nie.
Albo co drugi dzień.
Bo ja jestem też taka, że ja bardziej we, w środku przeżywam, a na zewnątrz ja nie uzewnętrzniam tego, mhm. że na przykład niezbyt ym, no się dobrze z tym czuję. Aczkolwiek no jestem świadoma tego, że jest moja wina, jakieś wykroczenie, ponieść konsekwencje muszę ja. Także no, gdzie kogo ja mam obwiniać? Także spoko. Przeżyjemy i to. Dobra.
Dobra. Słuchajcie, chowamy zakupy, ale najlepsze to, że ja kupiłem tyle kartofli, Marzena kupiła, razem mamy już tam pięć kilo kartofli.
Ty, wiesz co ci teraz powiem? Kupuję ziemniaki, nie? I mówię sobie typ A B, nie?
No wiem, z czym się to skojarzyło.
No, skojarzyło mi się to z tym programem.
Programem.
Yy, jaki to?
Zakup w ciemno.
Tak.
Zakup w ciemno. No i słuchaj, stwierdziłam, że no, szukam innych ziemniaków, ale nie było ani A, ani C, tylko właśnie tego tego.
No ale C to by były zużyte już.
Nie, może jakieś takie, wiesz...
C to są używane. Uszko nie.
Nie, jakieś pastewne może, czy coś takiego.
Ty... Do zup i sałatek, ale nie myślę, że kartofle mają zupełnie coś innego chodzi.
Dobra, dzisiaj na obiad ryba. Jaka ryba?
No jaka?
No nie wiem, co kupiłeś.
No zgadnij.
O nie, dorsz.
To nie jest dorsz.
Nie było halibuta?
To nie jest, nie było. A wiesz co to jest?
Uuu, nie.
Karmazyn.
No to chyba też będzie dobry. Dobra, nieważne. Dziękujemy Wam za oglądanie vloga. Dajcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym vlogu. No i...
Bez mandatu już.
No właśnie. Bądźcie y, ostrożni. Jeżeli jesteście kierowcami, to ostrożnie na drodze.
A jak pasażerami, to spowalniajcie.
No w ogóle bądźcie ostrożni. To na razie, pa.